Jak stosować nasiona chia? Nasiona chia są zaliczane do tak zwanych superfoods, czyli pożywienia, które niesie za sobą naprawdę masę bardzo pozytywnych właściwości dla naszego organizmu. O tym mówię na innym materiale, który już znajduje się na kanale. Są też starsze materiały o nasionach chia, no ale one już troszkę mają lat. Ale w jaki sposób łatwy można stosować te nasiona chia? Tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo banalne sposoby. Dlatego ten materiał nie będzie długi, ponieważ te nasiona chia można bardzo szeroko, ale bardzo łatwo stosować. Pierwsza sprawa to, że nasiona chia, ponieważ posiadają bardzo dużą ilość błonnika, jeśli stosujemy też inne pożywienie z dużą ilością błonnika, pamiętajmy, żeby z tym błonnikiem nie przesadzić. Te 20-40 gram dziennie to jest wystarczająco, żebyśmy nie przedobrzyli. Wróćmy jednak do zastosowania. Pierwsza sprawa, najsłynniejsza, to słynny pudding z nasion chia. Przepisów cała masa, większość jest naprawdę warta uwagi i zapraszam, czy to na YouTubie, czy na jakichś stronach, czy nawet w książkach. Na pewno każdy z nas znajdzie w ciągu kilku sekund taki przepis. Zróbmy, spróbujmy. Wersji też jest masa. Polecam. Kolejna sprawa to jest dodatek do wszelkiego rodzaju jogurtów, koktajli, szejków. Wiemy, że te nasiona chia, ponieważ ten ich smak jest właściwie neutralny, nie będzie nam przeszkadzał, to możemy w banalny sposób dołożyć do właśnie jakiegoś koktajlu, do jakiegoś szejka, który jest robiony najczęściej właśnie nie tylko dla smaku, ale też dla właściwości, jakie posiada. Ale pamiętajmy, żeby ten smak też był dobry. Na pewno lepiej to wpłynie na nasze zdrowie, jeśli to będzie również smaczne. A dodatek tych nasion chia no jest po prostu banalny. Tutaj też przepisów tysiące, nie będziemy się zagłębiać, może kiedyś. Kolejna sprawa. Dodatek do owsianek, płatków, kasz. Później mamy dodatek do sałatek, zagęszczanie zup, czyli rzeczy, które używamy na co dzień. Musimy też pamiętać, że nasiona chia można stosować do wypieków, ciast, naleśników, ciasteczek, słodkości i chociaż to nie do końca może być tak zdrowe, no oczywiście zależy, jak to wszystko zrobimy i jakie będą składniki, to jednak również tam w sposób banalny można stosować te nasiona chia.
I będziemy niejako dokładać pozytywne właściwości tych nasion, można powiedzieć nawet nie wiedząc, że je spożywamy. Uwaga jednak na wysokie temperatury i jej wpływ na właściwości, na skład tych nasion. Jednak te koktajle, te jogurty, szejki, pudding, dodatek do owsianek, płatków jest troszkę lepszy. Kolejną rzeczą są wszelkiego rodzaju oleje z nasion chia. Tutaj jak zawsze uwaga na producenta, na skład, na to, co tam siedzi, na datę ważności, na świeżość, bo wiemy jak jest. I one mogą być dodawane na przykład do sałatek, głównie do sałatek, ponieważ one nie nadają się do przetwarzania w wysokich temperaturach. Ale doskonale wiemy, że sałatka z odpowiednim olejem, czy też inne rzeczy z odpowiednim olejem to naprawdę coś fajnego. I jeszcze jedna sprawa, jeśli chodzi o te kupione nasiona chia. Pamiętajmy, że jeśli mamy problemy z glutenem, alergię na gluten, czy też inne alergeny, zawsze czytajmy etykietę, czy w tym produkcie, który kupujemy, te nasiona chia, żeby niejako nie trafić na jakiś alergen, który może nam zaszkodzić. Czyli cała masa rzeczy, gdzie możemy dodać nasiona chia. Koktajle, jogurty, owsianki, kasze, sałatki, zupy, sałatki, wypieki, naleśniki, nawet do mięs, wszędzie. Naprawdę cała, cała masa rzeczy. To jest wręcz banalne. No tylko, no i ten słynny pudding, tylko żebyśmy o tym pamiętali, nie przesadzali z ilością i pamiętali, że o ile te nasiona chia posiadają szereg fajnych właściwości, to nie traktujmy ich jako jakieś cudowne pożywienie. Dziękuję za uwagę. Oczywiście udostępnij, poleć, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek i to co najważniejsze, wrzuć na swoje portale społecznościowe, pokaż znajomym, opublikuj gdzieś, żeby ten materiał, inne materiały, czy też informacje o moich innych kanałach, na które oczywiście zapraszam, linki w opisie, dotarły do jak największej liczby osób. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.